Zróbmy cały outfit od podstaw. Słuchajcie, pierwszą z rzeczy, którą komponujemy, jest to zestaw gym z dzianiny prążkowanej, elastycznej, z pięknym logowaniem. Do tego spodnie jeansowe z pięknymi różowymi wykończeniami. Zobaczcie, ten guzik, szwy, mega długie nogawki. No i dołóżmy sobie jeszcze do tego kurteczkę. Tak się prezentuje w całej okazałości. Kurtka jeansowa oczywiście jest dłuższa, więc możemy ją sobie fajnie wystylizować, wciągając bądź zapinając. Zrobimy fajny efekt. A jeśli chcesz wiedzieć, w jakich kolorach komplet Gym jest dostępny, to mamy dla Ciebie ten przepiękny odcień pistacji, takiej zgaszonej. Kolejny kolor grafitowy, czarny, beżowy, oliwka, no i oczywiście ten różowy, cukierkowy kolor zemnia. A sam komplet Gym prezentuje się tak. Zobaczcie, to jest właśnie ten topik, plus do tego getry modelujące pośladki. Naprawdę bardzo fajne wykonanie. Ten komplet jest dostępny w dwóch rozmiarkach S na M oraz L na X L. Naprawdę bardzo fajna jakość, więc jeżeli wybieracie się na jakieś ćwiczenia, to zapraszamy.